I tam odbywa się wchłanianie wody i składników mineralnych i witamin. I teraz mówi się o tym przede wszystkim, że jelita są naszym drugim mózgiem. Dlaczego? Dlatego, że w jelitach, zarówno cienkim, jak i grubym, jest cała masa bakterii. No, pełnią bardzo ważne funkcje w naszym organizmie.
I ponoć ktoś kiedyś je nawet zważył, że można ocenić, ile one ważą.
Przede wszystkim tak, Około 2 kg stanowi nasz mikrobiom. No w związku z tym zawsze możemy sobie powiedzieć, że te 2 kg dodatkowe na wadze to jest dokładnie ten nasz mikrobiom, ale rzeczywiście tak. Tych bakterii jest bardzo dużo. Tak naprawdę jeśli ich skład i jeśli ich proporcje są dobre, gwarantują nam dobre zdrowie.
To jest ta część tego, co zawiera się w jelitach, która oczywiście w tej najlepszej kondycji zawsze powinna w nich być, ale są też inne rzeczy, raczej powinny z tych jelit zniknąć. Co to jest?